Nie masz na koncie 2 600 000 złotych? Spoko, ja też nie mam. Ale to mieszkanie jest dla tych, którzy mają i którzy przy wyborze nowego mieszkania przede wszystkim stawiają na jakość, a nie na cenę.
Mieszkanie, o którym mowa, to 150-metrowy apartament na Mokotowie znajdujący się w pobliżu trzech parków. Pierwszy poziom zajmuje głównie wyremontowany salon i kuchnia.
A jeśli zapachy z kuchni komuś będą przeszkadzać?
Co czyni to mieszkanie wyjątkowym, to prawdziwy kominek na drewno, dodający domowego ciepła dosłownie i w przenośni.
To jest mieszkanie, w którym przez metraż i przez rozkład naprawdę możesz poczuć się jak w domu. Chodźcie na górę.
Drugi poziom zajmują trzy oddzielne sypialnie, łazienka i przedpokój. W najwyższym punkcie wysokość sufitu to 3,5 metra, powierzchni użytkowej jest 131 metrów.
Zawsze fajnie, jak jest lustro. A jeszcze lepiej, jak za tym lustrem jest przestrzeń na garderobę.
W mieszkaniu założono klimatyzację w trzech pomieszczeniach, a na drugim poziomie pokoje są doskonale oświetlone przez dachowe okna. Oprócz głównej łazienki w mieszkaniu znajduje się także WC dla gości i obudowana loggia. W celu omówienia prezentacji lub otrzymania pełnej oferty proszę o kontakt.